Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
No.
No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem.
O.
Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Tego się nie spodziewałem.
A dobra już.
Dzień dobry jeszcze raz tutaj idziemy po widza. On chciałby tu wejść.
Kogo?
Proszę go wpuść.
Co?
Wpuść go tego, bo on chyba twój syn. Tak mi się wydaje. Bardzo podobny do ciebie.
Do kogo? Do Wojtka?
Do ciebie.
Takiej grupy?
No chodź Wojtek, zobaczysz.
Ja nie chcę.
No chodź Wojtek, ale chodź. No.
Ja, ja mam ochotę napić się jeszcze coś.
Wpuść tego człowieka.
Nie. Wiesz. Wiesz? Słucham. I czego, czego przyjechałeś?
Mogę, mogę cię nagrać?
Słucham?
Czego przyjechałeś?
Mogę cię nagrać?
Znaczy, tylko tak be, bez twarzy może być.
Czego przyjechałeś?
No, może być.
Czego przyjechałeś?
Zajrzeć do pana.
Do widzenia.
Dobrze.
No i ty wrot.
Na lewo?
I masz nie przyjeżdżać, zrozumiane?
Już nigdy.
Zrozumiane?
Tak.
No, do widzenia.
A odda pan moją własność?
Do widzenia.
Moją własność pan odda?
Co dać? Książkę?
Książkę.
Książkę?
Książkę. No tą wydrukowaną instrukcję o sygnalizacji IE1.
Zaraz przyniosę.
No jak?
No mogę cię nagrać? Chcesz być? No nagram ciebie.
No dobra.
No, witam ciebie.
No, witam.
Podobny jesteś do Krzysztofa, może ty synem jego jesteś.
W domu mówią, że to mój ojciec, ale to raczej nieprawda.
Tak?
Tak.
Pozwolisz udostępnić swój wizerunek, tak?
Tak, tak.
No i dobra. A jak, o, jaką, o jaką książkę chodzi?
Ja, ja mu wydrukowałem instrukcję o sygnalizacji kolejowej.
Mhm.
No, żeby sobie poczytał, tak o podgadałem.
Poczekaj, bo nie chcę nagrywać tutaj widzów.
Pod, podgadałem, że może maszynistą będzie, bo on nie pije, a mu nie trzeba na kolei pijaków, prawda?
Mhm. A on pijak?
Wydaje mi się, że nie.
No nie, no co ty.
No nie. No właśnie dlatego, dlatego, żeby się poduczył, nie? On mówił, że chce 200 zł. No to tak mu dla żartu powiedziałem, że ma na, na skarbonce tę dwusetkę. Tam nie dosłyszał, już zaczął. No ale wybaczę mu.
Dobra, niesie. O, idzie Wojtek. Wszyscy idą tutaj.
I wiesz, powiedz mnie na takie pytanie, tu odpowiedz mnie.
Jakie?
Kto cię przysyła tu?
Sam z własnej woli tu przyjeżdżam.
Nie. Nie. Kto cię przysyła?
Nikt.
Powiedz, bo nie dam książki.
Nikt mnie nie przysyła.
No, chuj przyszedł tutaj.
Ja,
Ale to dobry człowiek, Wojtek. Nie,
ja, ja tu
Wiesz co?
nie denerwuj się.
byłem w czerwcu 4 godziny
Nie, nie wtrącę się Jacek.
Dobrze, ja się nie wtrącam.
u pana Krzysztofa. Pan Krzysztof nawet mu...
E, ja nie życzę sobie, wiesz?
O co ci chodzi?
O nic.
Po co przychodzisz? Ja cię zapraszałem?
No nie.
To jest co? Liczę, żeby już ostatni raz to było. Zrobione? Bo jak ktoś tylko przyszedł ciebie, bo ktoś przysyła ciebie.
Nikt mnie nie przysyła.
Nie, i książki nie dostajesz.
To twoja książka?
Wiesz?
Wydrukowałem specjalnie i przekazałem wczoraj.
Przepraszam bardzo, dla mnie wydrukowałeś, tak?
No tak.
No, to dla mnie to prezent. To książka zostaje. I tak, zrób ty wzrot, bo póki ja dobry,
Do widzenia. Poszedł mi stąd.
pó- póki ja dobry. I won, powiem tobie.
Poszedł. Poszedł.
Wiesz, i poszedł.
Do widzenia.
Do widzenia.
Chcesz mieć problem jakiś?
No ale co mi się stanie?
A co, co ty tu się patrzysz, kurwa, na mnie? Kim ty jesteś, kurwa?
No wczoraj powiedziałem, że jestem nikim.
No jak nikim, to nie powinien przychodzić, kurwa, jeszcze z koleżkami przyszłeś?
A jestem sobą.
To były przypadkowe osoby. Podjechały samochodem z Zamościa.
Przepraszam bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia, powiedziano. Zrobione? No, żeby ja nie po...
Do widzenia.
Mam wyjść?
Nie zostaw.
Mam wyjść?
Zostaw tego człowieka.
Mam wyjść?
Zostaw tego człowieka.
To będziesz leżeć z plecakiem razem.
Nie, nic.
Przestań, Krzysztof, już. Wystarczy. Do widzenia.
Tobie tutaj się nic nie stanie,
Panu, do widzenia.
Ja wiem, że nie, ja,
bo ja jestem tutaj.
Nie.
się- ja się tam.
Ja go sam roz... zaraz.
A zaraz ty, ja ciebie. Patrz. No.
I nie stój, i, i nie
No na razie.
No nie, ale po,
stój pod bramką.
No ale...
niech mi pan powie, czy ja ich prowokuję, czy.
Nie prowokujesz, no ale co ja mam do powiedzenia tutaj?
Nie, o, właśnie.
Niestety, ja tu jestem tylko, wiesz...
Nie, dałeś książkę?
Ja wiem o co chodzi, dałem.
No.
To jego pamiątka.
Pamiątka.
Niech weźmie i sobie cieszy się.
Dzisiaj jest niedziela.
A nie, to mogę pierdolić tą książkę
Dokładnie.
Ten schabowy jadł.
tam tobie.
To pierdolnij.
Wiesz.
Ziemniaki.
Ja nie zabraniam niczego jeść.
Wiesz co? Do widzenia. Jeszcze raz mówię tobie.
Czyli to nie twój syn.
Nie.
Nie, o, syn.
Nie, no ja też potwierdzam.
Nie, to nie twój ojciec.
Nie.
No.
A daj spokój. Do
Dobra, na razie.
Do widzenia.
widzenia, trzymaj się. Cześć. Mhm. Ładnie się dzieje się.
Ja, bo ja go sam by ro- roz...
Po co?
Ale za co?
Jak ja... Muszę otworzył bramkę, zobaczył, kurwa. Jak się robi.
Tak.
Puścił bąka.
O, czuję właśnie. Ech.
Koleś wielki.
Parę słów, Krzysztof.
Ech.
Bo ja muszę uciekać już.
Nie.
Ta, muszę iść. Ale zajdę jeszcze. A co?
Ja was proszę
Kogo ty prosisz?
i tego, co był pod bramką, ażeby więcej nie podjeżdżał, nie przyjeżdżał.
A widziałeś, jak się boją?
Z tego powodu, że szkoda, że, że Jacek, Jarek powiedział, że ja nie wychodził. Bo wiecie co? Jeden już dostał z liścia.
A kupisz na koniec.
Tylko drugi prosi się kurwa dostać yy, z- z mojej ręki warmiańskiej z liścia.
Nie, mleko.
A ja ostro kurwa.
Ale po
Ja ostro.
Ale po co?
Ja raz, ale kurwa pada.
Ja powiedziałem krótko. Proszę odejść stąd.
No. Krótko.
Jeżeli e, nie rozumie słów, nie rozumiecie słów na literę W, a kończycie P, na J, na I kończenie czy J i bo wiecie co,
I chodź. Trzeba robić obiad.
O.
na zdrowie za was piję.
Nie będę głodny.
Ale
Rób obiad, bo głodny.
Głodny jest, kurwa, dzisiaj jest, kurwa.
dobra, idę.
No. To co, trzymajcie się, pozdrawiamy.
Idę Jacka wypuścić
No właśnie.
Tak jest.
Bo ja nie wiem, puszczę.
Wojtek, do widzenia.
Nie do widzenia.
i będę robić obiad.
Dobranoc.
Czekaj, bo ktoś dzwoni cały czas, odbiorę.